Dywanik OMEVO kontra farba. Kto wygra to starcie? Z okazji zbliżającego się Black Friday OMEVO przygotowało dla Was świetne promocje. Wystarczy, że wejdziecie w link w opisie tego filmu, no i zapiszecie się do newslettera. Którą farbę tutaj dać? Białą, niebieską? Damy dwie. Pierwszą damy niebieską. O! <laughs> Chyba trochę przesadziłem. Mamy niebieską farbę, to teraz wlejemy białą, zrobimy taką mieszankę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ogólnie po zapisaniu się do tego newslettera, co mówiłem wcześniej, 24 listopada dostaniecie od nich świetne promocje. Oczywiście też nie zapominajcie o moim kodzie rabatowym Słoninka, który wam daje 5% rabatu. Dobra, nie przesadzajmy. Hop! <laughs> Ja pierdzielę. Teraz to musimy trochę rozgarnąć po całym dywaniku. Cyk, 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 cyk. Da, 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 da. Pamiętajcie, że te promocje będą dostępne tylko po zapisaniu się do newslettera. Ale kaszana, ja pierdzielę. Dobra, starczy mu. Dajmy temu 10 minut, żeby trochę sobie wyschło i zobaczymy, co z tego będzie. Czy to farba wygra, czy jednak dywanik. Zobaczcie, jak te wszystkie komórki fajnie zebrały tą farbę. Naprawdę wlałem jej bardzo dużo, a większość zatrzymała się w komórkach. Także świetne rozwiązanie. Nie idziemy z tym na myjnię, no bo to jednak jest farba, żeby potem nie było problemów. Mamy tutaj matę, mamy kerszerka, no i próbujemy to zmyć. Jazda! To była ciężka bitwa, ponieważ farba była gęsta i weszła wszystkie te komórki. Ale zobaczmy, jak wyszło. Osuszmy. Zobaczymy, kto sobie poradził lepiej. Szybkie osuszenie. No i powiem wam, że farba się domyła. Także dywanik spisał się na medal. Piszcie w komentarzach, jakie chcecie kolejne testy zobaczyć z tymi dywanikami. No i pamiętajcie, że z moim kodem Słoninka macie na nie 5% rabatu.